Epokowe wydarzenie komunikacyjne dla Olsztyna. Koniec udręki z przejazdem kolejowym już blisko. Powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest historyczny i wiekopomny dla Olsztyna, to mało powiedzieć. Jurajski Olsztyn ma to, o co zabiegał od lat burmistrz Olsztyna Tomasz Kucharski.
Mamy decyzję środowiskową, mamy program funkcjonalno-użytkowy, e, mamy bardzo dokładną koncepcję tego zjazdu. No stąd jego realizacja jest bardzo, bardzo bliska. Podkreślam, że dla nas jest to wydarzenie wiekopomne, nieporównywalne z niczym. Dojazd z Częstochowy do Olsztyna skróci się do kilkunastu minut. Nie będziemy stali na przejeździe. Jest to wielkim, wielkim naszym osiągnięciem.
Ruszy budowa wiaduktu nad torami P K P i bezkolizyjnego węzła zjazdowego na Olsztyn z Gierkówki, tak zwana Bugajska Bis. Zabiegi o bezkolizyjny zjazd na Olsztyn trwały od dwa tysiące szesnastego roku. Zainicjował je Tomasz Kucharski, burmistrz miasta i gminy Olsztyn, zrzeszając pod jednym sztandarem samorządy między innymi Janowa, Przyrowa, Lelowa, Irządz i Koniecpola.
Na nasze wnioski temat podjął prezydent Częstochowy, pan Krzysztof Matyjaszczyk, i miasto wydało prawie milion złotych na dokumenty.
Pierwszym krokiem do sukcesu było pozyskanie przez Częstochowę dwustu pięćdziesięciu milionów złotych z rządowego programu na rozwój stref gospodarczych. Potem był przetarg, który wygrała firma Budimex. Dzisiaj podpisana została umowa.
Podpisaliśmy umowę na budowę węzła Bugajska Bis. Węzła bezkolizyjnego, który połączy ze sobą popularną Gierkówkę i D K czterdzieści sześć. Dla nas lokalnie oznacza to skrócenie czasu przejazdu pomiędzy Częstochową a Olsztynem. Natomiast globalnie pozwoli na lepszą komunikację pomiędzy Kielcami a chociażby Opolem.
Wpływu tej inwestycji na gminę Olsztyn nie sposób przecenić. Czas dojazdu samochodem z Olsztyna do centrum będzie krótszy niż z częstochowskich dzielnic Lisiniec, Grabówka czy Północ. Płynnie będą poruszały się wobec tego autobusy M P K i skończą się problemy z opóźnieniami, których przyczyną są obecnie korki w rejonie przejazdu P K P.